W trakcie dzisiejszej debaty mieliśmy okazję porozmawiać, w jaki sposób producenci, dostarczając właśnie innowacyjne wyroby, systemy i produkty na rynek budowlany, pomagają ścieżkę dekarbonizacji budownictwa.
Zarówno deweloperzy, jak i inwestorzy na całym świecie szukają rozwiązań, które by redukowały koszty eksploatacji budynków, w tym również koszty środowiskowe. I dlatego system WINS, który ma wpływ na redukcję bardzo istotnego, takiego wrażliwego miejsca, w którym ta energia była tracona, czyli mostków termicznych, uszczelnień okien.
Ta szczelność jest tutaj bardzo ważna. To jest taki realny wpływ producentów na to, jak poszczególne elementy budynku mogą podnieść jego efektywność energetyczną.
Połączenie branży, powiedzmy, producentów i branży architektów, branży projektantów, no, daje konkretne rezultaty w, w postaci właśnie zainteresowania indywidualnych odbiorców.
Standard WINS powstał przy współpracy z naszymi partnerami biznesowymi i naukowymi, między innymi właśnie z portalem Oknotest, z Politechniką Gliwicką, z instytutami I T B w Polsce, ale także z instytutami zagranicznymi jak I F T Rosenheim.
To, czym system WINS różni się od poprzednich technologii, to to rzeczywiście, że z jednej strony eliminuje mostki termiczne, znakomicie izoluje okno, ale jednocześnie jest to system, który jest łatwy dla wykonawcy, łatwy dla instalatora, skraca czas pracy, skraca czas montażu okien, więc to jest ułatwienie pracy ludzkiej po to, żeby ten wspólny wysiłek związany z lepszym rozwiązaniem dla środowiska można było łatwiej przeprowadzić.
Powiem tak, jak montażysta do montażysty. Chłopie, chcesz pięć okien dziennie więcej zamontować, to wchodź w, w system WINS. Dlaczego? Dlatego, bo nie masz tyle roboty, tak, z tym. Idzie to łatwiej.